Sesja absolutoryjna to najważniejsza obok budżetowej sesja w roku. Radni decydują na niej o udzieleniu lub nieudzieleniu prezydentowi miasta absolutorium z wykonania budżetu poprzedniego roku oraz tzw. Wotum zaufania.
Wotum zaufania jest dla mieszkańców szansą oceny całościowej pracy prezydenta i współpracy z mieszkańcami, realizowania potrzeb przez wszystkie komórki prezydenta, bez oglądania się na liczby. Chodzi o ocenę, można powiedzieć, jakości życia mieszkańców, czy ona się poprawia, czy też wręcz przeciwnie.
Decyzję w sprawie wotum zaufania dla prezydenta poprzedziła prezentacja raportu o stanie miasta za rok 2024, a raczej jego streszczenia, bo dokument liczy ponad 180 stron i jego odczytanie na sesji zajęłoby zbyt wiele czasu. Mowa w nim o wszystkich aspektach funkcjonowania Konina, od demografii, oświaty i kultury, przez politykę mieszkaniową, utrzymanie dróg i transport, po miejskie finanse, inwestycje i bezpieczeństwo.
Myślę, że czytając ten dość obszerny dokument, wniosek jest jeden. Miasto jest na właściwej ścieżce związanej z transformacją gospodarczą, która zachodzi w naszym regionie, transformacją i również społeczną. Myślę, że jeżeli będziemy konsekwentnie realizowali to, co sobie zaplanowaliśmy, kolejne raporty będą jeszcze lepiej wyglądały.
Z raportem zapoznać może się każdy, odszukując go na stronie internetowej Urzędu Miejskiego. Zapoznali się z nim także radni.
Warto się pochwalić tym, że budżet miasta, który był zaplanowany w grudniu, został zrealizowany w 98%, jeżeli chodzi o dochody, a jeżeli chodzi o wydatki 96%. Więc myślę, że w skali tej wielkiej inflacji, która właściwie miała miejsce, miasto mimo wszystko, mimo tej inflacji, no naprawdę się rozwija. No naprawdę bylibyśmy nieobiektywni, jeżeli byśmy powiedzieli, że nie, Konin stanął w miejscu.
I choć nie wszyscy radni byli tego zdania, czego efektem była gorąca dyskusja nad raportem, w głosowaniu górowali jego zwolennicy, udzielając prezydentowi wotum zaufania. Podobnie było z absolutorium, którego Rada udziela prezydentowi po rozpatrzeniu sprawozdania finansowego z wykonania budżetu poprzedniego roku. W tym przypadku ważnymi wskazówkami dla radnych są opinie Regionalnej Izby Obrachunkowej i Komisji Rewizyjnej Rady Miasta.
Zarówno opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej o wykonaniu budżetu za 2024 rok była opinią pozytywną. Komisja rewizyjna również zbadała wykonanie sprawozdania finansowego i też uzyskała ona opinię pozytywną, więc jakiekolwiek głosowanie, które by miało być na niekorzyść, myślę, że nawet nie miałoby uwarunkowania prawnego.
I choć i w tym przypadku radni nie byli całkiem zgodni, większość z nich głosowała za udzieleniem prezydentowi absolutorium.